Cześć i czołem wszystkim maniakom komputerów, gier, konsol i nie tylko. Witamy Was wszystkich w nowym magazynie, w którym przyjrzymy się nadchodzącym grom na rynku wydawniczym. Prześledzimy najnowsze tytuły, ale także rzucimy okiem na nieco starsze gierki, wciąż jednak warte naszej uwagi. Nie zabraknie także gier retro. Zanim jednak przejdziemy do recenzji, to czas na flash, czyli aktualności ze świata gier. Na podstawie kultowego serialu animowanego, emitowanego na przełomie lat 80. i 90., już wkrótce wydana zostanie kolejna część gry z serii Dragon Ball Z. Na razie nie jest dokładnie znana data premiery, ale wiemy, że nadejdzie ona w tym roku. Ostre animowane naparzanie czeka nas już 17 stycznia 2020 roku na PC-tach, PlayStation 4 i Xbox One. Wiemy już także, że studio Square Enix oraz Eidos od dłuższego już czasu są w trakcie produkcji remake'u popularnego RPG Final Fantasy VII. Oryginalna wersja części siódmej wyszła na poczciwego szaraka w 1997 roku. Odświeżona finałowa fantazja zaplanowana jest na 3 marca 2020 roku.
This is for you.
A flower?
Seria gier Shenmue, znana z konsoli Dreamcast ze stajni Segi, powraca na komputery osobiste, jak i na PlayStation 4. W trzeciej części ponownie wcielimy się w Ryo Hazukiego, szukającego zabójców swojego ojca. Poznania dalszej historii oraz wejścia z buta do dojo doznamy dopiero 19 listopada. W roku 2020 na PlayStation 4 i Nintendo Switcha nadjedzie gra Descenders. Niedawno, 7 maja 2019 roku, wyszła na pecety i Xboxa One. A zatem nie możemy doczekać się ostrej jazdy na złamanie karku po piachu czy po górach. Niestety, ale remake'u znanego FPS-a pod tytułem 13, który zadebiutował w 2003 roku, raczej nie doczekamy się w listopadzie 2019. Ponownie do komiksowego świata wkroczymy na konsolach i komputerach najpewniej w roku 2020.
Titanic Honor and Glory, znana też jako Titanic Lost in the Darkness, miała być z początku nieoficjalną modyfikacją do gry Crysis 2 z 2009 roku. Tym razem gra ma być pełnoprawną produkcją. Będziemy mieli niepowtarzalną okazję ubrać się w garnitur Leonardo DiCaprio czy w sukienkę Kate Winslet i znów przeżyjemy momenty z kultowego filmu. Premiera gry prawdopodobnie w roku 2020 na komputery PlayStation 4 i Xbox One. Któż o tym nie marzył? Jak co roku mamy do czynienia z każdą grą z serii Call of Duty. Tym razem są to klimaty współczesnych konfliktów. Wiemy na pewno, że powróci nasz stary znajomy kapitan Price. Do czynnej służby przystąpimy niebawem, bo już 25 października na PC-ty, PlayStation 4, Xbox One i to będzie nasza życiowa decyzja. Remaster przebojowej gry RPG Neverwinter Nights z 2002 roku zadebiutował na PC i Androida w roku 2018. Tym razem na konwersję tego tytułu na PlayStation 4, Xbox One i Switcha musimy jeszcze trochę poczekać. Dobrze już nam znane lokacje po 17 latach zwiedzimy, będąc wojownikiem 3 grudnia bieżącego roku. Również w grudniu tego roku wyjdzie dobrze nam znana strategia czasu rzeczywistego, czyli Desperados 3. Będzie ona silnie powiązana z częścią pierwszą. Znów staniemy w szranki z najgroźniejszymi bandziorami różnych miasteczek i prowincji westernowych. Gra, jak przystało na kowboja, zajedzie na swym rumaku na PC i konsole PlayStation 4 oraz Xbox One. A już niedługo, dokładnie 15 listopada na PC i PlayStation 4 oraz Xbox One przyjdzie kolejny Terminator. Co ciekawe, za tworzenie gry odpowiada to samo polskie studio, Teyon Games, które wydało Rambo The Video Game na komputery i konsole poprzedniej generacji w lutym 2014 roku. Drodzy gracze, przygotujcie się. Schwarzenegger zaatakuje was w połowie listopada. Lepiej stańcie z nim do walki, bo Terminator poluje i nie powstrzyma go nic, dopóki go nie zabijecie. A skoro o Terminatorze mowa, to tym, którzy jeszcze nie wiedzą, chcemy przekazać informację, iż 8 listopada wchodzi do kin szósta część Terminatora. Muzykę do filmu skomponował popularny DJ Junkie XL, znany głównie z tworzenia utworów do gier serii Need for Speed, a producentem filmu będzie sam James Cameron. Wróci także Linda Hamilton z dwóch pierwszych części. Nie zabraknie też Arnolda.
Terminator – Mroczne Przeznaczenie. Zapowiada się ciekawie.
Let's try this.
There, satellite's on the move.
Stay clear of that rail, people.
Piąty sezon hardkorów koksu w kosmosie właśnie trafił na najpotężniejszą konsolę do momentu premiery jeszcze potężniejszej konsoli w przyszłym roku. Pudzian i jego wesoła ekipa ogromnych, przesiąkniętych testosteronem kumpli odsuwa się w cień, by nowe pokolenie ogromnych, przesiąkniętych testosteronem bohaterów ruszyło do walki z wrogiem, który został pokonany. Ale prawdziwe zło nigdy nie ginie do końca, więc pokonany wróg powraca po raz kolejny.
Oh shit, Panzer! Oh, wait, two Panzer!
Put him down fast! Way through over here. There it is. Let's keep up.
W ramach poprawności politycznej zespół ma silną kobiecą postać, która mimo swej postury nie ma problemu z dźwiganiem gigantycznych giwer bez większego wysiłku.
We're escorting the satellites back to the hangar now.
No ale przecież kobiety mogą wszystko.
All right, we're on our way.
Płeć piękna to nie jedyny dodatek do zespołu. Aby wszyscy mieli coś dla siebie, drużyna ma także poczciwego drona, który jest niezastąpiony zarówno w trakcie walki, jeśli o nim nie zapomnimy, oraz poza walką, kiedy potrzebujemy otworzyć kolejne drzwi stojące na drodze do kolejnego pomieszczenia, gdzie czeka na nas krwawa eksterminacja.
Grab the other side and let's get in there. Hey, now, how do we turn this
W tych miejscach poznamy tajniki kosmicznej biologii, wykonując ekstremalne testy, sprawdzając, jakie ilości ołowiu są szkodliwe dla kosmicznych najeźdźców, którzy wypełzają w dogodnie przystosowanych do potyczek lokacjach. Zawsze odpowiedniej wysokości płotki, za którymi możemy się ukryć, ocalą niejednego żądnego walki kosmicznego żołnierza oraz pomocna dłoń naszych kompanów w chwilach wychylenia się pod lecące pociski. Odporność na ołów to tylko wycinek naszych zadań. Niejednokrotnie będziemy mieli okazję wykonać autopsję na jeszcze żyjących kosmitach przy pomocy pił mechanicznych oraz innych wymyślnych narzędzi, jakie znajdujemy na niemalże każdym kroku.
Przerwy od rzeźni i eksplozji flaków na ekranie są skromne, ale możemy wtedy podziwiać planetę, którą staramy się ocalić, surfując na futurystycznej desce po skutych lodem pięknych, pustych jeziorach i lasach oraz czerwonych pustyniach, gdzie pogoda niczym podczas pięknej jesieni zmienia się na naszych oczach. Pioruny, wybuchy, zamieć, a wszystko to, by nie dać chwili wytchnienia, gdyż planeta naprawdę docenia to, co chcemy dla niej zrobić.
Oh, shit, a wind flare now? Seriously?
On the bright side, we get to see how those sand formations are made. Not really a bright side, though.
Over there! Incoming!
Grać możemy samotnie lub z przyjaciółmi, a nawet z totalnie nieznanymi ludźmi dzięki potędze internetu. Pod warunkiem, że wyrazimy na to zgodę. Ocalenie świata zajmie nam od kilku do kilkunastu godzin, w zależności od tego, czy będziemy mięczakami i wybierzemy najniższy poziom trudności, czy jako prawdziwi twardziele uznamy, że kilkanaście magazynków to zbyt mało, by powalić jednego przeciwnika. Nawet po ukończeniu głównego wątku fabularnego, setkach godzin w sieci, nadal będzie czekać na nas coś nowego, gdyż Gears 5 jest nie tylko grą, ale usługą i przez kolejne miesiące od premiery będą do niej dodawane kolejne misje i zawartość, abyśmy nigdy nie przestali grać. Oj, nigdy. Jeśli to was nie skusi, to może super oferta w postaci cebularskiej promocji, dzięki której za koszt chipsów i oranżady możemy zagrać już teraz. Czy macie peceta, czy najpotężniejszą konsolę świata, za kilka złotych możecie zagrać w najnowszy megahit, więc na co czekacie? Świat nie ocali się sam. Do boju! Życie bohatera nie jest łatwe. Królestwo ocalone, a księżniczka na tronie. Wyruszamy więc na zasłużony urlop, tylko by trafić na sztorm. Łódź zniszczona, budzimy się na plaży przy blond niewieście, ale to nie ta plaża. Miały być drinki z parasolkami, a nie resztki naszej łodzi i kolejna przygoda.
Życie bohatera nie jest łatwe. Nawet legenda nie jest nasza, mimo że to my wszystko zrobiliśmy. To opowieści są o Zeldzie, a nie o Linku. Teraz nie mamy nawet łodzi, tylko świat do ocalenia. Choć w sumie to nie świat, tylko wyspę, ale po raz kolejny. Tym razem posiadacz zielonego kubraczka i czapeczki musi przebudzić mityczne stworzenie, magiczną rybę, która być może jest odpowiedzialna za nasz los lub nie. Czas pokaże. Link's Awakening to odświeżona wersja gry z pradziadka przenośnej elektronicznej rozgrywki, czyli Game Boya, która jest miło wspominana i doczekała się kolorowej wersji na Game Boy Color. A teraz na nową, przenośną lub nie konsolę Nintendo Switch. Remake jest wiernym odwzorowaniem ćwierćwiecznej gry z dobrobytem dzisiejszej technologii. Największa zmiana to obsługa większej ilości przycisków niż dwa, a więc irytujące zmienianie przedmiotów już nie będzie bolesne jak w wersji oryginalnej. Poza tym to w zasadzie standardowa formuła, do której przyzwyczaiły nas gry z tej serii. Zwiedzamy wyspę w celu zdobycia kilku magicznych przedmiotów. Każdy z nich ukryty jest w lochu, gdzie musimy rozwiązać kilka zagadek, które pobudzą nasze komórki lub umiejętność wyszukiwania rozwiązań w internecie. Walczymy z potworkami. Zdobywamy nowe przedmioty, które pozwolą nam dostać się do kolejnego lochu, gdzie natrafimy na kilka łamigłówek, zdobędziemy przedmiot, który pozwoli nam dostać się do kolejnego lochu, gdzie natrafimy na kilka zagadek, zdobywamy przedmiot, który pozwoli nam dostać się do kolejnego lochu, walczymy z potworkami, zdobywamy nowy przedmiot, który pozwoli nam się dostać do kolejnego lochu i tak w koło, panie Macieju. W przerwach pomiędzy kolejnymi lochami czeka na nas także interakcja z mieszkańcami wyspy. Część z nich pomoże nam w naszej misji, jeśli dostarczymy im specjalny przedmiot, a część po prostu już tam jest i żyje dalej. Możemy łowić rybki w pobliskim stawie, możemy pobawić się w minigrę i łapać przedmioty przy pomocy mechanicznego żurawia albo przeszukiwać zakamarki wyspy w poszukiwaniu muszelek, za których zebranie czekają na nas nagrody. Klasyczna Zelda w uroczej, wręcz słodkiej oprawie graficznej z całą masą tego, co czyni tę serię lubianą i kochaną.
Podróżowanie po wyspie jest szybkie i przyjemne, głównie za sprawą wszechobecnych teleportów oraz jasnego celu. Na każdym kroku wiemy, co się dzieje i co musimy zrobić, do tego stopnia, że ilość podpowiedzi może być męcząca, no ale przynajmniej się nie zgubimy. Każdy z lochów jest inny, a do tego mamy możliwość tworzenia własnych i dzielenia się nimi ze znajomymi. Taka mini Zelda Maker, która sprawia, że możemy bawić się długo po zobaczeniu zakończenia. Nowa Zelda na nową konsolę Nintendo. Skromniejsza przygoda, jednak niewątpliwie przygoda. Urodzaj bijatyk trwa w najlepsze. Po odrodzeniu gatunku kolejne tytuły pojawiają się na tyle regularnie, że można poczuć się, jakby złote lata 90. nigdy nie minęły. Po kolejnym ulicznym wojowniku, turnieju Króla Żelaznej Pięści, magicznym mieczu Króla Artura i jego rycerzu zasiadających przy stole bez kantów, czas na symulator feudalnych chirurgów, którzy przy pomocy przerośniętych skalpeli sprawdzają, co się kryje w ich ciałach. Samurai Shodown to kolejna odsłona, a raczej odrodzenie swego czasu znanej i lubianej serii bijatyk, gdzie zamiast gołych pięści toczyliśmy pojedynki przy pomocy broni białej, która szybko zmieniała kolor na krwistą czerwień. W przeciwieństwie do większości nawalanek, jakie są na rynku, w przypadku Samurai Shodown nacisk jest położony na bardziej przemyślane i celne pojedyncze ataki. Zamiast setek kombosów, niezliczonych technik, wszystko zostało uproszczone do granic możliwości, gdzie sukcesem będzie wciśnięcie przycisków w odpowiednim momencie, niż zapamiętanie przesadzonych kombinacji, których zapisanie zajmie stronę w notatniku. Biorąc pod uwagę, że jest to nowa odsłona dość starej gry, autorzy poszli na rękę fanom serii, którzy mogą mieć problemy z pamięcią i uznali, że każdy mega atak specjalny będzie miał dokładnie tę samą kombinację. Dzięki czemu przycisk pauzy nie będzie nadużywany, by sprawdzić, jak wykonać ten, jakże skomplikowany atak. Pojedynki są mniej dynamiczne, bez rozbłysków i liczników ciosów, za to krew leje się na lewo i prawo niczym w rzeźni przy przygotowaniu składników na wielkiego hamburgera.
Różnorodność postaci jest umiarkowana, jednak dzięki temu, co widzimy na ekranie, nie ocieka tymi samymi modelami. Skromny roster stopniowo się powiększa. Do końca roku dojdą co najmniej 4 dodatkowe postacie, podobnie jak w roku przyszłym, gdyż teraz każda bijatyka to inwestycja, a nie kompletny produkt. Choć w przypadku Samurai Shodown wiemy, za co płacimy, gdyż firma nie ukrywa, co się kryje w przepustce sezonowej. Fani od razu poznają swoje ulubione postacie, jak Haomaru, będącego twarzą serii od pierwszej części, oraz całą plejadę jak Kaszlaka Ukyo, francuską blondynę, czy gigantycznego Earthquake'a, ledwo mieszczącego się na ekranie. Spokojniejsze tempo oraz oprawa graficzna przypominająca japońskie obrazy w ruchu to miła odskocznia od wszystkich mega dynamicznych bijatyk. Nie uświadczycie tutaj zbyt wielu niesamowitych akcji, nie licząc kilku specjalnych ataków oraz mini fatality. Nowy Samurai Shodown to bijatyka taktyczna, gdzie liczy się precyzja, wyczucie i egzekucja. Często jeden celnie zadany atak zrobi większe obrażenia niż wymyślna seria ciosów czy super, hiper atak specjalny, choć te, gdy trafią przeciwnika, bywają bolesne. Fanów potyczek po sieci powinno ucieszyć, że kod sieciowy sprawdza się bardzo dobrze w praktyce, dzięki czemu możecie udowodnić całemu światu, kto tu jest prawdziwym samurajem. Ostrzcie swoje katany, a butelki napełnijcie sake i w drogę ku przeznaczeniu. Mimo że obecnie gier wychodzi więcej niż istnieje czasu, by je wszystkie ograć, nie możemy zapomnieć o klasyce. Ci, którzy gimnazjum nie widzieli na oczy, z pewnością grali lub słyszeli o małej grze wydanej na konsolę, która ustanowiła obecną dominację firmy Sony na konsolowym rynku. Castlevania Symphony of the Night, wydana na pierwsze PlayStation, wówczas platformie promującej nowy wymiar rozgrywki, setki tysięcy poligonów, przerywniki filmowe rodem z kiepskich podróbek Terminatora 2 oraz niesamowite doznania dźwiękowe dzięki nowatorskiej technologii upychania ścieżek audio na płytach CD była wyjątkowo odważnym posunięciem.
Zamiast niesamowitej jak na tamte lata oprawy w pełnym trójwymiarze, autorzy uznali, że wykorzystają zaległe piksele z poprzedniej gry wydanej na konsolę, której nikt poza Japończykami nie widział na oczy. W efekcie gra została przyjęta bardzo pozytywnie za odwagę i niechęć do pędzenia za trendami. Jednak nie przełożyło się to na sprzedaż, mimo oryginalnego pomysłu, by ze zwykłej platformówki zrobić grę eksploracji z elementami RPG oraz ukryć połowę gry za specyficzną zagadką. Bo jeśli nie śledziliśmy fabuły i nie zdobyliśmy odpowiednich przedmiotów, byliśmy pozbawieni prawdziwego zakończenia oraz dodatkowych godzin gry. Zamek najsłynniejszego wampira zwiedzimy, kierując jego synem, który nie podziela poglądów ojca i kocha ludzkość, a przynajmniej nie chce jej zredukować do roli jedynie pożywienia dla dzieci nocy. Na swej drodze trafimy na całe zastępy demonicznego plugastwa, które wałęsa się po każdym możliwym zakamarku zamku. Nawet kilku kroków nie zrobimy bez czegoś stojącego na naszej drodze. A więc zabijamy wszystko przy pomocy oręża lub magicznych ataków, przy pomocy kombinacji rodem z serii Street Fighter. Każda potyczka daje nam punkty doświadczenia, dzięki czemu stajemy się silniejsi i z czasem żaden z przeciwników nie stanowi wyzwania, gdyż padną po jednym celnym cięciu mieczem. Przez lata od premiery Symphony of the Night stała się kultową pozycją, dając życie nowemu podgatunkowi oraz serii gier na platformy Nintendo. Doczekała się także kilku wydań, by kolejne pokolenia graczy miały okazję poznać i docenić tę perełkę. Obecnie przy fali retro firma Konami przypomniała sobie, że kiedyś wydawała dobre gry. Dzięki czemu Symphony of the Night zostało wydane wraz z grą, której jest kontynuacją. Rondo of the Blood w pakiecie na PlayStation 4. Za skromną opłatą dostajemy nie jedną, a dwie kultowe pozycje, które były, są i będą wychwalane przez lata. Dlaczego starsi gracze oraz zastępy hipsterów udających, że grali w Symphony of the Night w dniu premiery, chwalili tę grę? Powodów jest wiele, jednak najważniejsze to oprawa graficzna, która mimo lat na karku nadal wygląda niesamowicie i o wiele lepiej niż obecne indyki. A także rozgrywka, która stawia na swobodę eksploracji ogromnego zamku i szukania przedmiotów, by dostać się do wcześniej niedostępnych miejsc. To dobra gra, która mimo upływu czasu nadal potrafi zaskoczyć. Każda lokacja jest inna, a pomysł z ukryciem połowy gry za jedną zagadką pozostaje świeży jak w dniu premiery. I powoli zbliżamy się do końca. Podobało się? Koniecznie dajcie nam znać, co sądzicie o naszym programie.
Jeśli chcecie, aby GameSpace na stale zagościł w waszych domach, i to nie tylko w internecie, ale także i w telewizji, to prosimy o wsparcie naszej akcji finansowej. Szczegóły pod linkiem, który znajdziecie pod tym filmem. Przypominamy, że można nas znaleźć także na Facebooku, a przy okazji zachęcamy także do współpracy z nami wydawców i dystrybutorów gier w całej Polsce. Adres kontaktowy widoczny jest u dołu ekranu. A na dziś to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, serwus, pa! Czytał Tomasz Knapik.